Witajcie kochani, Mariolka z tej strony. <clears throat> Jesteśmy w Rusinowicach na długo wyczekiwanych warsztatach, o których była już mowa wcześniej na kanale u Zbigniewa Popko. To są warsztaty <clears throat> czternastego grudnia. I korzystając z tej okazji, że tutaj się znaleźliśmy z taką większą liczbą osób, chciałabym Wam przekazać parę takich informacji, o które często pytacie, bo z uwagi na to, że mam z Wami kontakt z wieloma osobami, które korzystają z pracy Zbyszka i chciałabym Wam Chciałabym Wam przypomnieć, czy przekazać takie informacje, o które bardzo często pytacie, bo jeśli chodzi o same dzisiejsze warsztaty, to tutaj widziałam, że były osoby, które się wypowiadały. Warsztaty były absolutnie fantastyczne, dla mnie osobiście absolutnie wyjątkowe. Natomiast mm, wszystkie nagrania z warsztatów i tak będziecie mieć udostępnione, więc sami będziecie mogli wchodzić w te stany, sami będziecie mogli odczuć pewne rzeczy, także to pozostawiam Wam. Natomiast korzystając z okazji, że tutaj jesteśmy, chciałabym powiedzieć parę słów na temat przygotowania do warsztatów, bo wprawdzie na stronie w w w kropka popko kropka p l jest cały dział warsztaty, gdzie dokładnie to jest i opisane, i omówione. Są tam przytoczone konkretne wideoblogi, które bardzo pomagają się do warsztatów przygotować, zwłaszcza jeżeli ktoś przyjeżdża na nie po raz pierwszy. Natomiast to, co ja chciałabym podpowiedzieć i zwrócić uwagę tak w skrócie, to przede wszystkim to, że musicie wiedzieć o tym, że warsztaty mają formę praktyczną, czyli nie zaczyna się tu, nie, nie udziela się tu informacji od podstaw, bo wszystkie te informacje bezpłatnie są dostępne na stronie właśnie, o której przed chwilą mówiłam. Cały kanał Eden T V to jest mnóstwo, to jest kopalnia absolutnie wiedzy i informacji. Natomiast Wy czasem mówicie, że ich jest tak dużo, że nie bardzo wiecie, od czego zacząć. Wie, często pytacie, czy w ogóle na takie warsztaty to każdy może przyjechać. No słuchajcie, ja to zawsze podpowiadam tak. Ojciec kocha wszystkie swoje dzieci, żadnego gorszego nie stworzył i jeżeli ktoś tylko po sercu czuje, że takie warsztaty są dla niego, to oczywiście może na nie przyjechać, ale to, co trzeba wiedzieć, to to, że właśnie warto się wcześniej chociaż troszeczkę przygotować. Nie sposób jest przejrzeć wszystkie wideoblogi i ja to rozumiem, natomiast to, co Wam mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia i z praktyki, to to, że warto przede wszystkim skupić się na takich czterech rzeczach. Jeżeli macie przyjechać na warsztaty, to wiadomo, że tutaj skale i wahadełko to jest takie absolutnie podstawowe narzędzie weryfikacyjne i one pokazują Trzeba by było warto wiedzieć, jak się wahadełkuje, przynajmniej znać takie wprowadzenie, o czym jest to wahadełkowanie, jak się do tego zabrać, przynajmniej znać omówienie tych podstawowych skal, oczywiście skali tej, tej głównej skali zerowej, skali numer jeden, dwa, trzy, pięć, dwadzieścia dwa, skala osiemnaście, bardzo ważna skala. Więc tutaj warto by było, żebyście sobie materiał przejrzeli już na tym kanale Eden T V, bo on jest tam naprawdę pięknie zamieszczony, a informacje z pierwszej ręki zawsze najważniejsze, zawsze najbardziej celne, więc te materiały, które nagrywa Zbyszek, są zawsze takie pełne i zawsze dają taki najszerszy obraz i ja uważam, że no póki co nikt nie jest w stanie tej wiedzy przekazać lepiej. Natomiast to co, to, co właśnie warto wiedzieć, to przynajmniej w tym małym zakresie przed warsztatami warto się ze skal przygotować. Druga rzecz, którą ja bym poleciła, to medytacja i modlitwa, żebyście przynajmniej wiedzieli, co to jest w takim ujęciu duchowym, nie w takim ujęciu, jakie się słyszy, jakie się zna z ezoteryki, tylko tak jak to tutaj Zbyszek omawia, co to jest modlitwa, czym jest medytacja, jak się poprawnie poruszać po światach duchowych, a nie energetycznych. Więc jak sobie ten materiał przejrzycie, będziecie mogli aktywnie uczestniczyć w warsztatach, wszystkich modlitwach, a tu naprawdę do tego warunki są sprzyjające, bo jest otwarty kanał, jest więcej osób i to tak naprawdę wzmaga siłę potencjału i ułatwia wchodzenie w te stany. To, co jeszcze mogłabym Wam tutaj polecić, to jasnowidzenie, pismo automatyczne. Te rzeczy musielibyście sobie przerobić w domu, przerobić, to znaczy odsłuchać w ogóle z wideoblogów, o co w tym chodzi, jak się to robi, jak do tego podejść, a właśnie po to, że to właśnie tu na warsztatach robi się to już w praktyce. I dlatego to jest takie istotne, żebyście w ogóle wiedzieli, jak się do tego zabrać. To nie chodzi o to, że wy macie umieć to robić, bo właśnie od tego są warsztaty, żeby wejść w te stany, żeby spróbować i żeby w końcu zacząć to robić. Natomiast żeby od takiej strony czysto informacyjnej wiedzieć, o co w tym chodzi, jak się w to wchodzi, że jak tu przyjedziecie, żeby przynajmniej co do tego nie było wątpliwości, bo tutaj na warsztatach nie będzie czasu, żeby to omawiać i żeby kogoś wprowadzać od tej strony czysto informacyjnej. Tu się po prostu to robi i w tych stanach jest i te informacje się ściąga. I kolejna rzecz, tak naprawdę czwarta, na którą warto zwrócić uwagę, to budowa domu swego. Zwróćcie sobie uwagę na te wideoblogi, są szalenie ważne, żeby przynajmniej, tak jak mówię, od tej strony czysto informacyjnej wiedzieć, jak budować ten dom swój, jak tworzyć własną moc i to jajo energetyczne, no i jak z niej korzystać. Czyli tak naprawdę to, co ja Wam chciałam tutaj W największym skrócie przybliżyć i podsumować to to, że przyjeżdżając na warsztaty warto zabrać otwarte serducho, dobry humor i te informacje odnośnie skal astralnych i wahadełkowania, modlitwy i medytacji, odnośnie jasnowidzenia, jasnosłyszenia, pisma automatycznego, no i ten ostatni element, budowa domu swego. Także jeżeli macie ochotę, jeżeli czujecie, że to jest droga dla Was, jeżeli chcecie ściągać prawdziwe informacje ze światów duchowych, a nie tylko te, które nam się podsyła, no to przyjeżdżajcie. Ja się tutaj odnalazłam i pomogę się Wam odnaleźć.